dwudziesty drugi dzień kwietnia, Krzysztof Trzosek, witam i zapraszam na kolejne w tym sezonie wydanie Ekspresu z Edukacji. W urodziny klubu gospodarze okazali się bardzo gościnni i Resovia wywiozła z Tychów komplet punktów. Teraz najlepszym prezentem jest dla nas szybka rehabilitacja, dlatego jutro do Bielska jedziemy tylko i wyłącznie po zwycięstwo. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę. Nigdy w historii nie wygraliśmy w Bielsku Białej, ale ostatnie spotkania pokazały, że statystyki w pierwszej lidze nie mają żadnego znaczenia. Fakty są takie, że Podbeskidzie zajmuje obecnie przedostatnie miejsce i sytuacja górali jest ekstremalnie trudna. G K S z kolei cały czas jest w grze o najwyższe cele, bo w ostatniej kolejce nie tylko trójkolorowi stracili punkty.
Przed meczem było słodko i radośnie, ale po końcowym gwizdku dominowała tylko gorycz porażki, bo w Tychach nie tak wyobrażano sobie pięćdziesiąte trzecie urodziny klubu. G K S przegrał z Resovią jeden do trzech, ale cały czas jest w walce o najwyższe cele.
Przede wszystkim trzeba zmienić nastawienie do kolejnego meczu. Wiadomo, że po tym meczu z Resovią jesteśmy troszkę na siebie zdenerwowani, rozgoryczeni wynikiem i naszą grą. Natomiast ta możliwość rewanżu w kolejnym meczu i jakby poprawienia nastawienia w zespole i naszej sytuacji, no, nadarza się dość szybko i to tego chcą zawodnicy.
Nie ma na pewno zwątpienia jakiegoś, dalej jesteśmy blisko i naprawdę jesteśmy zdenerwowani, bo ten ostatni mecz to można powiedzieć, że oddaliśmy punkty za darmo, dlatego musimy teraz w tych dwóch najbliższych meczach jak najszybciej odrobić.
W ostatniej kolejce nie tylko Tyszanie stracili punkty, ale i nasi bezpośredni rywale. G K S po raz pierwszy w tym sezonie wypadł z pierwszej szóstki, ale aż cztery zespoły mają po czterdzieści pięć punktów.
jeden do zera dla Resovii Rzeszów, kapitalna akcja Eisenhart.
Sytuacja w tabeli cały czas jest dobra, ale trzeba w końcu zacząć wygrywać. Okazja do przełamania znowu jest idealna, bo nasz najbliższy rywal okupuje przedostatnią pozycję na pierwszoligowym froncie.
Przed sezonem Bielsko było stawiane w roli faworyta do awansu. W którym miejscu jest, widzimy. Natomiast mecze są niestety bardzo wymagające i trudne i to, że gramy z zespołem z dolnych rejonów tabeli, nie oznacza wcale, że będzie to mecz łatwy i mamy zapisane zwycięstwo. Każdy mecz trzeba wybiegać, trzeba powalczyć i, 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 i po prostu no, grać do samego końca.
Jest zaskoczeniem, bo to raczej klub, który zawsze walczył o ekstraklasy lub w niej był nawet w ostatnim czasie. A to, że gramy z dołem tabeli, to wiele nie zmienia, bo tak jak pokazaliśmy w ostatnim meczu, Resovia też jest na czerwoną latarnią ligi i jakoś oddaliśmy im punkty.
Podbeskidzie jest jednym z największych negatywnych zaskoczeń tego sezonu. Podopieczni Jarosława Skrobacza są w bardzo trudnej sytuacji, bo do bezpiecznego miejsca tracą aż osiem punktów. Górale jednak cały czas walczą, co skutecznie udowodnili w ostatniej kolejce. Bielszczanie przegrywali już ze Stalą Rzeszów zero do dwóch, ale ostatecznie z wyjazdu wrócili z punktem.
Mecz ze Stalą Rzeszów też Podbeskidziu się nie ułożył w pierwszej części, natomiast druga połowa była inna.
Grali do końca i osiągnęli cenny remis w Rzeszowie. Myślę, że my musi, musimy zagrać podobnie, oczywiście od samego początku w Bielsku, tak żeby nie dać jakichkolwiek szans Podbeskidziu. I myślę, że my jesteśmy w stanie to zrobić.
Ekstraklasowe czasy w Podbeskidziu pamięta obecny zawodnik trójkolorowych. Jakub Bieroński z Bielskiem był związany przez całe swoje życie i po raz pierwszy w karierze być może zagra przeciwko swojemu byłemu zespołowi.
Spędziłem tam kupę lat i tam się wychowałem, więc jest to jakiś wyjątkowy dla mnie klub i na pewno będą przy tym duże emocje.
Emocji na pewno nie zabraknie, bo dla obydwu zespołów jest to już ostatni dzwonek. Tyszanie cały czas są w grze o awans. Podbeskidzie z kolei może przedłużyć jeszcze swoje szanse na utrzymanie. Początek wtorkowego spotkania o godzinie osiemnastej. Nigdy w historii nie wygraliśmy w Bielsku Białej, a po pierwszy komplet punktów w starciach z góralami sięgnęliśmy dopiero w rundzie jesiennej. Bardzo często w naszych potyczkach padał jednak remis, a czterokrotnie górą było Podbeskidzie. Wszyscy przy Edukacji wierzą jednak w powtórzenie ostatniego wyniku, kiedy przed własną publicznością trójkolorowi wygrali trzy do zera.
Przez wiele lat pisali piękną kartę w historii klubu i odegrali w nim bardzo ważną rolę. Są to nie tylko zawodnicy, ale i pracownicy, którzy z poświęceniem pracowali dla G K S-u Tychy. W dniu urodzin pamiętaliśmy o trójkolorowych legendach, bo to właśnie dzięki nim możemy być teraz częścią naszego klubu.
Wtedy piłkarze nie mieli tyle, co teraz, ale, ale byli zaangażowani bardzo mocno w to, co robili dla klubu. Yy, a ja jak do klubu przyszedłem jako, jako do zespołu drugoligowego, Tychy awansowały do drugiej ligi i ja przechodząc z Górnika Radlin zaadoptowałem się w tym klubie. Spędziłem tu pięknych pięć lat. Nastąpił awans do, do Ekstraklasy, do pierwszej ligi. Do pierwszej ligi to wtedy była, do pierwszej ligi. Było wicemistrzostwo. No i był bardzo przykry moment w historii naszej, żeśmy spadli znowu do, do drugiej ligi. Tego najbardziej żałujemy do dzisiejszego dnia, żeśmy tak troszeczkę pofolgowali po tym wicemistrzostwie. Pamiętam ten nasz stary stadion, na meczu było multum ludzi, masa. Później żeśmy to oglądali na wideo, tośmy widzieli, że na koronie stały cztery czy pięć rzędów. Nie mieli prawa widzieć tego meczu, który żeśmy grali, więc trzy rzędy chodziły w koło, szukali miejsca dla siebie, żeby zobaczyć zieloną murawę. I to tak mi utkwiło w pamięci, że na ten stadion przyszło tyle kibiców, za co żeśmy byli wtedy wdzięczni.
Trochę w tym klubie przebyłem, prawie dziesięć lat byłem prezesem tego klubu. Nawet teraz, jak dostałem zdjęcie, gdzie na awans do czwartej ligi koledzy z drużyny obcinali mi krawat, to życzyłbym prezesowi za rok, żebym mu ten krawat obciął. To był klub, który stworzyli ludzie dobrej woli z Tychów, moi koledzy. To były nasze prywatne pieniądze, nikt nam wtedy nie pomagał. Także myślę, że stworzyliśmy podwaliny pod ten, pod ten klub, bo wtedy, kiedy Sokół Odeszedł stąd. Wiadomo, w jakich sytuacjach myśmy stworzyli klub i dążyliśmy, żeby piłka w Tychach została. Dzisiaj jestem dumny, że mogę przyjść na taki stadion. No i cieszę się niezmiernie. Zawsze było radośnie, zawsze było rodzinnie. Może było biednie, ale myśmy się spotykali. Słynne co roku na, na jesieni biesiady piwne z G K S-em. To była taka rodzinna spotkanie i klub był bardziej taki rodzinny. Dzisiaj mi się też marzy, żeby klub był rodzinny i żeby na ten stadion przychodziło komplet.
Bardzo dobrze się wspomina poprzednie lata. Zaczynałem od, od, junior, od trampkarzy, od juniorów po, po, po seniorów. Wyważy, wywalczyliśmy awans z G K S-em z trzeciej do drugiej ligi. Także bardzo, bardzo miło i fajnie wspominam ten czas. No oczywiście, że było bardzo skromnie. Generalnie no dresów chyba nawet nie mieliśmy jednakowych, tak? Gdzieś jakieś takie zbieranina. No, no czasy się zmieniają, tak? Także jest, chłopaki teraz mają dużo zdecydowanie lepiej, no ale to tak ma być, tak, tak, tak to powinno funkcjonować jak teraz.
Myślę, że każda z osób, która współtworzyła G K S na przestrzeni tych pięćdziesięciu trzech lat, doprowadziła do tego, że jesteśmy dzisiaj na takim pięknym stadionie z aspiracjami na ekstraklasę. W, trudno było funkcjonować na Estadio de Ruina, e, przyciągać sponsorów w takim wymiarze, jak dzisiaj ma to prawo się odbywać. Najzwyczajniej w świecie każdy z tych chłopców, który strzelał bramki na boisku i który e, tworzył relacje z meczów czwartej, piątej ligi, może się czuć ojcem chrzestnym sukcesu G K S-u Tychy, który doprowadził nas do sytuacji dzisiejszej. Rok awansu do, do drugiej ligi ogólnopolskiej i niestety ze względów prywatno-zawodowych nie miałem możliwości uczestnictwa w ostatnim meczu na Sparcie Lubliniec. Umówiłem się z wiceprezesem, że prześle mi informację po każdej bramce i na tej Sparcie Lubliniec, gdzie wszyscy wygrywali po dziesięć zero, ostatnia drużyna, telefon milczy. W nerwach trzymam go w kieszeni kurtki, nie chcę zapeszać. Patrzę na zegarek, mówię, minęło dwie godziny, znowu ten ruch Radzionków nas wyrolował. Znajomy mówi, może ci się po prostu telefon rozładował. Wyciągam i faktycznie okazało się, że wygraliśmy jeden zero po bramce Łukasza Woseckiego bodajże. No i potem piękny półfinał z Pniówkiem Pawłowice, jeszcze piękniejszy finał z Górnikiem Konin i powrót na salony. To taka anegdota, nie anegdota, natomiast wspomnienie moje z G K S-em Tychy, najpiękniejsze związane.
Troszkę inne czasy były niż teraz. Wiadomo, że G K S Tychy wtedy był w, w troszkę innej sytuacji i finansowej, i Z pozycji też poziomu, który, na, w którym rozpoczynaliśmy. Aczkolwiek myślę, że byli wtedy tutaj akurat zawodnicy taki, którym, wszyst-, którym wszystkim zależało na tym, żeby cokolwiek zrobić i udało się to zrobić przez tyle lat, gdzieś awansowaliśmy z czwartej ligi do pierwszej. To były wspaniałe czasy, wspaniali ludzie tu też, bo każdy wtedy chciał grać dla Tychów, utożsamiał się z tym klubem. No i udało się osiągnąć jakiś, jakiś cel. No. Teraz troszkę są, wiadomo, lepsze warunki, jest piękny stadion. No i myślę, że, że trzeba życzyć tym piłkarzom, którzy są teraz, żeby awansowali do Ekstraklasy. Dla tych kibiców tutaj i dla tych warunków, które naprawdę mają bardzo fajne i dla tego stadionu pięknego, który, który tu jest, żeby przychodziło jak najwięcej ludzi.
Na koniec zapraszamy do udziału w konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której padnie pierwszy gol dla G K S u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy V I P na kolejne domowe spotkanie z Zagłębiem Sosnowiec. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w piątek.